Witam, z tej strony Wojciech Kowalski i zapraszam Was na dzisiejsze wydanie wiadomości w Polish Car Driving. W tym wydaniu. W Rusku ktoś zrobił rekord wysokości. Nie wiemy, skąd oni to zrobili. To jest drugi przypadek, tak kierowca wyleciał, skomentował tę sytuację pan Mirek.
Witam widzów i redaktora. Tutaj się dzieją rzeczy nienormalne, już drugi przypadek kierowców w kosmos, tragedia. No panie redaktorze, kierowcy są bardzo dziwni.
Ten kierowca auta jest nienormalny. 32-letni kierowca BMW chciało szybciej dojechać do hotelu, w którym miał spać. Podobno kierowca był pod wpływem alkoholu. Na obrazku też widać, jak pociąg podąża w stronę kierowcy. Kierowca BMW nie przeżył tego wypadku, podobnie jak kierowca pociągu.
Podejrzane zachowanie polskich kierowców pojazdów ciężarowych. Kierowcy byli pod wpływem alkoholu. Nagranie tych dwóch kierowców trafiło na policję. Policja ma zabrać prawo jazdy i jednego ukarać mandatem w wysokości 8000 zł, a drugiemu 6000.